Prace przy budowie ośrodka radioterapii przy Wojewódzkim Szpitalu Zespolonym w Płocku przebiegają zgodnie z planem. Zakończenie budowy wraz z zakupem wyposażenia jest planowane na koniec 2023 roku. To jedna z największych i najdłużej wyczekiwanych inwestycji w Płocku. Na jego budowę decyzją radnych z budżetu województwa przeznaczono 80 milionów złotych.
Ta budowa wkracza w fazę, myślę, decydującą. Jeśli wszystko dobrze pójdzie, to rozumiem, że w połowie roku będziemy mieli jej zakończenie w sensie budowlanym. Natomiast teraz samorząd województwa musi zdobyć środki na wyposażenie. Przypomnę, że będzie tutaj najnowocześniejsza aparatura diagnostyczna i terapeutyczna. Mam tutaj na myśli urządzenie do takiej diagnostyki zmian nowotworowych, jakim jest PET. Oczywiście rezonans magnetyczny, tomografia komputerowa, ale też, co najważniejsze, dwa akceleratory dotyczące leczenia już zmian nowotworowych. Jest to bardzo kosztowna aparatura.
Nowoczesny sprzęt to kilkadziesiąt kolejnych milionów złotych, które są potrzebne do zakończenia inwestycji.
Ta inwestycja jest ze wszech miar dla mieszkańców Płocka i regionu inwestycją i oczekiwaną, i chyba najważniejszą.
Obecnie na terenie inwestycji trwają prace związane z wykończeniem wnętrza budynku oraz prace instalacyjne.
Za naszymi plecami znajduje się obiekt trzykondygnacyjny 7,5 tysiąca metrów kwadratowych, w których na poziomie parteru są wszystkie przewidziane w projekcie nowoczesne urządzenia, które mają służyć radioterapii, radiologii. W tej chwili rozpoczęliśmy prace wykończeniowe, rozprowadzanie instalacji sanitarnych, elektrycznych i wszystkich elementów, które będą służyć do wykończenia.
W najbliższym czasie zostaną ogłoszone przetargi na zakup sprzętu.
Za dzień ogłosimy przetarg na te dwie główne maszyny, czy dwa akceleratory wraz z oprogramowaniem komputerowym. I po wybraniu tej firmy wszystkie pozostałe urządzenia, jak tomograf, rezonans, PET, brachyterapię i tak dalej, musi być jak gdyby skonfigurowane z tymi maszynami i to jest następny etap. Dostawa takich urządzeń trwa od 4 do 6 miesięcy. Myślę, jeżeli rozstrzygniemy przetarg w marcu, to na września powinna być dostawa urządzeń tych głównych maszyn.
Jednocześnie trwa poszukiwanie kadry. Całość obiektu ma być zakończona do października tego roku.